Kupiec to tarnowska spółka z branży TSL, czyli łączącej transport, spedycję oraz logistykę, zajmująca się międzynarodową spedycją, a także działająca na rynku nieruchomości biurowych. Dziś w programie w rozmowie moim i Państwa gościem będzie prezes zarządu spółki pan Leszek Wróblewski. Dzień dobry, witam panie Leszku.
Dzień dobry.
Na początku w ramach takiego wprowadzenia ja zawsze zadaję takie pytanie bardzo ogólne moim rozmówcom, aby widzowie również mogli lepiej poznać spółkę, dlatego proszę kilka słów na temat bieżącej działalności spółki Kupiec.
<laughs> Spółka Kupiec istnieje 20 lat, zajmuje się od tego czasu wyłącznie spedycją. Od pewnego czasu zdywersyfikowaliśmy swoją działalność i teraz święcimy jakieś tam sukcesy. Myślę, że jest to jakaś tam premia za długotrwałą obecność na rynku, pozytywną, z dobrymi relacjami z naszymi kontrahentami.
Do tego niebywałego sukcesu, czyli rekordowych wyników za czwarty kwartał jeszcze przejdziemy, ale pewnie widzowie najbardziej właśnie czekają na ten komentarz, natomiast to mniej więcej w połowie naszej rozmowy. Chciałbym jeszcze dopytać właśnie o branżę TSL w Polsce. Jak ta branża rozwijała się w ostatnich latach?
Branża TSL w Polsce, branża TSL jest szeroko pojmowana, to są magazyny, to jest transport, to jest przewóz towaru, my zajmujemy się głównie przewozem towaru, no i zawsze to jest relacja TSL zagranica, TSL Polska. Jeżeli wzrasta zapotrzebowanie na usługi przewozowe na zagranicy, wzrasta ta opłacalność dla przewoźników, część przewoźników wycofuje się z kraju albo i odwrotnie. Niestety zawsze są takie tarcia w tych dwóch aspektach. My mamy i spedycję krajową, i międzynarodową, z tym, że nie ma co ukrywać, międzynarodowa jest dużo bardziej rozbudowana. I cóż mogę powiedzieć, wracając do tematu, jeśli chodzi o Polskę, na chwilę obecną widać takie oczekiwania, wszyscy się przyglądają, co z tym pakietem mobilności na zagranicy się podzieje, ale ja nie zauważam jakichś wyraźnych spadków, czy to na kraju, czy na zagranicy.
Jasne, a gdybyśmy mieli tak właśnie porozmawiać, podzielić jakby całą tę spedycję właśnie na międzynarodową, krajową, to czy moglibyśmy jednoznacznie powiedzieć, że któraś z tych jest bardziej opłacalna z punktu widzenia spółki, z punktu widzenia marżowości, też jakby problematyczności, jeżeli chodzi o dogranie wszystkich tutaj czy umów z klientami, czy właśnie realizację samych dostaw, czy raczej po prostu jedna i druga muszą jakby być obecne razem, równolegle, po to, aby spółka mogła się dynamicznie rozwijać?
Spadku obrotu.
Zawsze byłem zwolennikiem dywersyfikacji, stąd mamy i spedycję międzynarodową, i krajową. Jeśli chodzi o zyskowność, o marżę, jaką możemy wygenerować czy na kraju, czy na międzynarodówce, jest to porównywalny poziom. Natomiast nie są porównywalne trasy. Jeżeli w Polsce przewoźnik po przekątnej może przejechać Polskę, wykona 700 kilometrów, co rzadko się zdarza, tak po Europie po przekątnej może wykonać, nie wiem, 4000 kilometrów. Tutaj jedno zlecenie to jest średnio u nas to jest 2-2,5 tysiąca kilometrów na międzynarodówce, natomiast na kraju to może być i 200 i 100 kilometrów. Więc wracając, zyskowność jest podobna, natomiast nakład pracy na uzyskanie tego samego wolumenu obrotu jest nieporównywalnie większy na krajówce, gdyż tu są krótkie trasy i to też jest ważne. Przewoźnicy, który raz już się załaduje, chciałby jechać, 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 a nie za 100 czy tam za 300 kilometrów się rozładowywać. Więc tu jest przede wszystkim no jakby skala naszego kraju, nie jesteśmy Stanami Zjednoczonymi, gdzie od wschodniego do zachodniego wybrzeża jest 5000 kilometrów, więc ta skala jest dużo, dużo mniejsza. No i tak to postrzegam, ale ważne jest dla nas, żeby być na obu rynkach.
Wspomniał Pan o tym zasięgu dochodzącym do 2-2,5 tysiąca kilometrów. Prosiłbym o kilka słów jeszcze na temat właśnie krajów, do których gdzieś tam najdalej przewozicie wybrane produkty. No i też przy okazji właśnie tego transportu temat już być może nieistotny, ale no wiemy, że pandemia blokowała dawała pewne restrykcje pod kątem też przemieszczania się na granicach różnych krajów. Czy jeszcze obecnie dostrzegacie jakieś no, spowolnienie rozwoju właśnie z tego względu, czy raczej już ten transport jest otwarty i tutaj żadnych utrudnień nie ma?
Odwracając kolejność, jeśli chodzi o pandemię, nie zauważamy albo już jesteśmy przyzwyczajeni do tych obostrzeń, które są, aczkolwiek teraz bardziej widać luzowanie niż zaostrzanie. A jeśli chodzi o odległości, jakie realizujemy dla naszych przewoźników, to tu jest najważniejszy parytet, czynnik, interes naszych przewoźników. Nasi przewoźnicy chcą jeździć na długich trasach. Tak jak wcześniej wspomniałem, chcą się załadować i jechać, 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 bo z każdym kilometrem im licznik bije, licznik nie kilometrów, tylko przychodu, a na postoju licznik przewoźnika nie bije, więc my się zawsze ustawiamy na oczekiwanie naszych przewoźników. Stąd kiedyś jeździliśmy na długich trasach z Polski do Anglii, czy z Polski do Włoch i do Anglii. Teraz od ponad 5 lat jeździmy na trasach Polska-Hiszpania, Hiszpania-Polska z przystankami ewentualnie w Niemczech czy w krajach Beneluxu, ponieważ te trasy realizują, tak jak wcześniej wspominałem, 2, 2,5, 3 tysiące kilometrów i to jest satysfakcjonujące dla naszych przewoźników. Nasza spedycja jest ustawiona przede wszystkim na interes przewoźnika, nie zleceniodawcy, a przewoźnika. Zlecenia zawsze sobie, mamy 20 lat na rynku, doświadczenia, my zlecenia zawsze znajdziemy, natomiast braki, jakie możemy zauważyć, to są w przewoźnikach. Brakuje przewoźników na rynku.
20 lat na rynku, a jednak to ostatni kwartał, czwarty kwartał 2021 okazał się rekordowy. Proszę o komentarz wyników i co wpłynęło właśnie na ten fakt, że był to najlepszy kwartał w historii spółki.
No, rzeczywiście czwarty kwartał zamknęliśmy obrotami na poziomie 14 milionów złotych, zyskiem operacyjnym na poziomie 620, zyskiem netto bilansowym na poziomie 612 tysięcy złotych. Wszystkie te trzy cyfry, oczywiście po odjęciu zdarzeń jednostkowych, są historycznie maksymalnymi poziomami, jakie osiągnęliśmy. Co na to wpływa? No, na pewno wpływa dywersyfikacja, którą już stosujemy od 6 lat w naszej firmie, czy to jest poprzez uruchomienie działalności w windykacji wierzytelności, czy później, jeśli chodzi o zakup i wynajem, zakup biurowca, wynajem powierzchni biurowej. No ale nie ma co ukrywać, główny trzon naszych przychodów to jest spedycja, to jest ponad 95%. I no już nie aż tak mocno, ale znaczącą pozycję w zyskach stanowi spedycja. Zawsze jak się spotykałem na różnych sympozjach czy forach związanych z branżą TSL, spotykałem się z takim poglądem, że spedycja to minimum 50 milionów obrotów, wtedy ona jest już stabilna, wtedy jest zyskowna. Zyskowna przy normalnym poziomie zatrudnienia, formy zatrudnienia i przy normalnych kosztach. Rzeczywiście w tym roku, w zeszłym roku, przepraszam, w 19, 20 był taki, jaki był, w 19 zbliżyliśmy się do poziomu 50 milionów, w tym znacząco przekroczyliśmy, to było gdzieś 54 i rzeczywiście to widać. A gdzie jest odpowiedź, dlaczego akurat 50 milionów? No, w przypadku naszej spółki te 50 milionów pozwala zachować już fajne relacje między poziomem kosztów stałych a przychodami. I to widać i z tego jestem zadowolony. No i oczywiście będziemy chcieli dążyć do ustabilizowania tej sytuacji poprzez jeszcze zwiększenie tych obrotów. No i mam nadzieję, że to osiągniemy. No ten pierwszy kwartał, te pierwsze 45 dni 2022 roku pozwala mieć nadzieję, że to będzie piąty rekordowy kwartał, jeśli chodzi o spółkę Kupiec w zakresie i przychodów, i zysków.
W końcówce ubiegłego roku można było spotkać się z nagłówkami gdzieś w internecie, w artykułach nadchodzi tsunami transportu drogowego. Chodziło o pakiet mobilności, który został w lutym w tym roku wprowadzony. Mówiło się o tym, że transport drogowy podrożeje, podobnie jak choćby lotniczy czy morski. Jak rzeczywiście się stało? Proszę opowiedzieć o tym wspomnianym właśnie pakiecie.
O pakiet mobilności, no, czas wprowadzania pakietu mobilności jest trochę nieszczęśliwy, no bo i mamy pakiet covidowy, i mamy pakiet mobilności, no ale no, to już było planowane dużo wcześniej. Jakie konsekwencje dla naszej spółki, jak wpłynął pakiet mobilności na naszą spółkę? No, my jesteśmy czystą spedycją, mamy tam jednego tira, tak symbolicznie, ale on nie wpływa w ogóle na wyniki spółki. Pakiet mobilności wpływa przede wszystkim na koszty i rozliczanie kosztów pracy przewoźników, czyli nie przewoźników, tylko kierowców, czyli przede wszystkim dotyczy przewoźników. No, oczywiście to się przelewa na nas, bo u nas jeździ ponad 200 przewoźników, stale, stale jeździ w naszej spedycji, więc ten koszt wpływa na ich zyskowność, na ich opłacalność produkcji czy działalności. I na tym myśmy się skupili. Tak jak mówiłem wcześniej, dla nas przewoźnik jest najważniejszy. My żyjemy z przewoźników i jako cel stawiamy sobie przede wszystkim zaspokojenie ich potrzeb, nie potrzeb naszych zleceniodawców, bo tak jak mówię, my mamy dużo zleceń, tylko naszych przewoźników. I w tym zakresie myśmy się skupili na pakiecie mobilności, a już w czwartym kwartale 2021 zaczęliśmy rozmowy, przygotowania, naciski, próby podnoszenia cen u naszych zleceniodawców. No oczywiście spotykało się to z wrodzoną niechęcią, nikt więcej nie chce płacić, ale przygotowywaliśmy rynek, jakieś tam małe sukcesy już zanotowaliśmy, no, głównie w grudniu. No i w oparciu o te małe sukcesy mogliśmy w styczniu podnieść wszystkim naszym przewoźnikom stawkę na trasach międzynarodowych. Z kolei luty, no, od 1 lutego weszła większość przepisów pakietu mobilności. My skupiliśmy się na negocjacji cen. No, najważniejszy element, który wpływa też na nasze relacje z przewoźnikami.
Już w lutym zrozumienie, że stawki muszą iść w górę, że jest to konieczne, było wyraźnie widoczne na rynku, aczkolwiek często trafiają się jeszcze stawki stare i jakiś tam zleceniodawca z Europy próbuje sprzedać taki fracht, no aczkolwiek no nie sprzeda, on musi skorygować swoją cenę. Zdarzają się też przewoźnicy, którzy mimo świadomości, że te koszty im wzrosły, jeżdżą po starych stawkach. No, różne jest zachowanie ludzi. My walczymy o interes przewoźnika, zwiększyliśmy naszą presję, nasz nacisk na naszych zleceniodawców, dostawców usług i dzięki temu z kolei w lutym podnosimy stawki po raz drugi dla naszych przewoźników i też, no, ja nie mówię, że wszyscy krzyczą z radości, ale powoli ten proces wyrównywania stawek następuje. Myślę, że to jeszcze potrwa, pewnie koniec lutego, może połowa marca, może do końca marca, ale jest to nieuniknione. No, ustawodawca europejski podjął decyzję o zwiększeniu kosztów pracy, tak dookoła mówiąc, no to niestety trzeba za to zapłacić, zapłaci za to cała Europa. No, czy my odczuwamy jakieś inne skutki poza tą naszą misją, że musimy wywalczyć wyższą cenę dla przewoźników? Nie zauważam ani wzrostu, ani spadków. Nie zauważam. No, ilość usług, jaką trzeba wykonać, ona nie spadnie. Ilość towaru, ilość ziemniaków, ilość chleba, ilość stali, jaką trzeba przewieźć, samochodów, ona nie spadnie ze względu na pakiet mobilności, więc ja tu nie obawiam się. A jak wszyscy wiemy, Polacy przewożą 25% produktów na kołach w Europie, więc takiej grupy nie można wyeliminować. Ja tu czuję się pewnie, aczkolwiek mam świadomość, że muszę walczyć o interes przewoźników i to robimy.
Na początku naszej rozmowy wspomniał Pan o tej dywersyfikacji biznesu, niedawnej dywersyfikacji działalności spółki Kupiec. A co skłoniło Pana tak właściwie do takiego działania?
Zawsze uważałem, że biznes trzeba prowadzić bezpiecznie. No, z różnymi też w opozycji do tego poglądu, no nie bezpiecznie, tylko przez bezpiecznie rozumiem zdywersyfikowany. On musi być zdywersyfikowany, musi mieć różne źródła przychodu. W opozycji do tego poglądu dywersyfikacji nieraz spotkałem się z innymi poglądami, że należałoby się skupić na jednym i dobrze to robić. No, ja nie jestem wielkim bankiem PKO, że dobrze by było się skupić na jednym, aczkolwiek bank PKO oferuje teraz sprzedaż samochodów, sprzedaż polis, także widać tą dywersyfikację.
I idąc z tym celem zabezpieczenia spółki przed jakimiś wahaniami w konkretnej branży, w 2014 weszliśmy w branżę windykacyjną, utworzyliśmy spółkę BVT, która tam chyba w 2017 weszła na giełdę, a z kolei w 2016 zakupiliśmy biurowiec, no dość duża inwestycja, bo biurowiec wielkości średniego bloku, no co niektórzy mi odradzali tę inwestycję, no ale zawsze nieruchomość, bezpieczna inwestycja. Poza tym parametry wejścia akurat jako pierwszą tą nieruchomość były dość ciekawe. Zdecydowałem się, no i teraz mogę powiedzieć, że nie żałuję ani jednej, ani drugiej decyzji. BVT, różne były koleje losu tej spółki, aczkolwiek ja widzę teraz dość ciekawą przyszłość przed tą spółką. Natomiast jeśli chodzi o nieruchomości, to po zakupie biurowca w Tarnowie, w zeszłym roku kupiliśmy biurowiec w Gliwicach, zdążyliśmy już go sprzedać, teraz procesuję kolejne biurowce, bo uważam, że ten kierunek rozwoju, no, poza jedną malutką wadą, że jest ogromnie kapitałochłonny, jest bardzo ciekawy i przyszłościowy dla spółki.
W kwestii nieruchomości chciałbym jeszcze dopytać, bo rozumiem, że jest to zakup pod wynajem, prawda?
Stricte kupujemy nieruchomości po to, żeby je wynajmować i no taki jest cel, żeby zarabiać na nich poprzez wynajem.
Okej, no to chciałbym jakby kontynuować to pytanie, jako że sam pochodzę z okolic Tarnowa, chciałbym dopytać, czy to miejsce stricte jest atrakcyjne właśnie z punktu widzenia tej działalności biurowej, czy no, mówiąc prosto, macie chętnych właśnie ze względu na to, że przemysł i cały rozwój biznesu w Tarnowie jest jaki jest i no, pytanie, czy właśnie jest to zainteresowanie, jak to wygląda w Tarnowie, jak to wygląda w Gliwicach.
Tarnów, jak pan użył, jest jaki jest. <laughs> Koniunktura w Tarnowie, biznes w Tarnowie jest jaki jest. Jest zauważalna jakaś niechęć do inwestowania w Tarnowie, aczkolwiek ja nie podzielam tego poglądu. Chciałbym zainwestować kolejny raz w Tarnowie, może poprzez nieruchomość biurową, może inną. Ja jestem związany z Tarnowem, ale Tarnów to też taki zakręty krąg. Z jednej strony nie ma nowoczesnych biurowców, no takich, gdzie koszt wytworzenia to jest 6-7 tysięcy za metr, a ponieważ nie ma nowych biurowców, to i nie ma nowoczesnych, wymagających międzynarodowych czy korporacyjnych najemców. Więc tu jakby kółko się zamyka, jedno wyklucza drugie. No, ja podjąłem ryzyko inwestycji no, wtedy, w tamtych czasach bardzo dużej jak na nasze możliwości.
To się opłaciło. No teraz najemcą w biurowcu są duże uznane podmioty PKO, Warta, MAR, Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego. Negocjujemy z kolejnym ewentualnym najemcą duży kontrakt, więc ja nie żałuję tej decyzji. No, podobnie było w Gliwicach, podobnie, no, też małe miasto, ale mające swój potencjał rozwojowy. Gliwice, podstrefa katowickiej specjalnej strefy ekonomicznej. No, ja osobiście znalazłem tam dwa biurowce, z tego jeden bardzo wysoko plasowany, jeśli chodzi o czynsze. Ja swój plasowałem na poziomie 30, może 35 zł za metr i byłem z tej stawki bardzo zadowolony. I przy tym poziomie ten biurowiec bardzo fajnie się zwracał, więc uznałem tą inwestycję za ciekawą. No i akurat też, no nie tylko ja uznałem ją za ciekawą, trafił się kupiec, który stwierdził, że tam chyba 1/5 tego biurowca zajmie przez swoją firmę, a resztę będzie korzystał z tych pożytków, z czynszów, które ja tam wcześniej, no ja nie podpisałem, bo kupiłem z czynszami, ale które mu sprzedałem, można powiedzieć, bo to się tak brzydko mówi, ale ja zawsze procesując zakup biurowca, tak naprawdę procesuję zakup czynszów, które ten biurowiec generuje. Tak naprawdę to mnie interesuje, no bo to wszystko się sprowadza do tego, że z jednej strony mam ratę kredytową, czyli kapitał odsetki plus jakąś tam podatek od nieruchomości, który też nie jest mały i to wszystko trzeba pokryć z czynszów i uważam, że po tej transakcji powinna jeszcze druga połowa, czyli ta równowartość raty kredytowej czynszu plus podatek od nieruchomości powinna zostać w kieszonce inwestora. Więc taki sposób jakby procedowania zakupu biurowca uważam za bezpieczny, no i takim też się kieruję obecnie.
Oczywiście przejdźmy do tematu giełdowego związanego z walorami spółki. Trwa skup akcji własnych już od kilku lat. Łącznie skupiliście 247,5 tysiąca akcji. Jak długo ten skup jeszcze potrwa? Ile akcji zostało do skupienia?
Rzeczywiście jest to druga transza skupu akcji. Pierwsza była, już nawet nie pamiętam, w latach 2012, 14 chyba wtedy. Na chwilę obecną jest to ten poziom 247 tysięcy, aczkolwiek muszę dodać, że oprócz tych akcji jeszcze około 250 tysięcy akcji, jeżeli dobrze pamiętam, bo już mi to troszkę uciekło, zostało skupione przez spółkę Kaja i przeze mnie osobiście, czyli włącznie no, w tym okresie od uruchomienia skupu, czyli od listopada Od grudnia 2021 w sumie ponad 300 tysięcy akcji zostało kupionych, 200 tysięcy wcześniej kupiec kupił za poprzedniej kadencji skupu. I jak to będzie obecnie? No, ja liczę cały czas, zresztą w poprzednich wywiadach to podkreślałem, na zaangażowanie rynku. To zaangażowanie rynku teraz jest widoczne, jest zauważalne, ktoś docenia spółkę, ktoś kupuje, no z drugiej strony oczywiście ktoś sprzedaje, nie ma kupującego bez sprzedającego i odwrotnie. Aczkolwiek czy ja będę się mocniej angażował w zakupy spółki? Tu jasno chcę podkreślić, ja nie chcę wyprowadzać spółki Kupiec S.A. z giełdy New Connect, z rynku New Connect. Więc teraz mamy razem chyba 78%. Jeżeli bym w tym tempie kupował co dotychczas, czyli za tam chyba 36 dni od listopada do grudnia ja, Kaja i Kupiec skupili ponad 300 tysięcy akcji, no to łatwo, które stanowią tam gdzieś 6 czy 7% w akcjonariacie, łatwo policzyć 78 plus 7% mamy 85 i 85 plus kolejne 7 po kolejnych 35 dniach i już mamy 92, 90, nie wiem, czy się tam nie pomyliłem, no ale poniżej 90, powyżej 90% jesteśmy bardzo blisko progu ogłoszenia zejścia z giełdy. No oczywiście to nie jest obowiązek, ale no ja do tego nie chcę doprowadzić. Moim celem, tak jak w preambule skupu akcji własnych, było dowartościowanie, urealnienie kursu akcji Kupiec S.A. Po to był skup akcji, nie po to, żeby wyprowadzić spółkę, nie po to, żeby te walory komuś zaoferować. No, mogę się pokusić o jakieś tam przypuszczenie, że może kiedyś te akcje będą umorzone, ale jeszcze raz podkreślam, Kupiec nie skupuje akcji własnych po to, żeby wyjść z giełdy, tylko po to, żeby urealnić kurs akcji. Na chwilę obecną kurs akcji Kupiec S.A. jest mocno niedowartościowany. Przy perspektywach rozwoju mam nadzieję, że uda mi się sfinalizować zakup porównywalnego biurowca jak w Tarnowie, czyli to jest tam 2,5-3 tysiące metrów kwadratowych. To jest w zasięgu już obecnych finansów posiadanych przez spółkę. Natomiast może przy wsparciu biznesowym, czy to dłużnym, czy kapitałowym, może uda mi się sfinalizować zakup, to co komunikowałem, biurowca no w cenie około 25 milionów. Uważam ten zakup za ciekawy, za atrakcyjny i taki dość perspektywiczny, no ale tu już jest potrzebne większe środki własne, ale no, ta perspektywa rozwoju przed nami stoi i nie sądzę, żeby uciekła.
Czekamy zatem na dalsze doniesienia ze strony spółki, kolejne informacje, być może o nabyciu właśnie tej kolejnej nieruchomości. Ja ze swojej strony bardzo Panu dziękuję za dzisiejszą rozmowę i poświęcony czas.
Również dziękuję. Do widzenia.